Drodzy widzowie, chciałbym Was powitać w nowym, ósmym sezonie, drugim rozdziale Fortnite.
Powinniście byli wiedzieć, że wrócimy.
Obejrzyjmy zwiastun i przejrzyjmy sobie karnet bojowy. Jak widać,
Wydaje wam się, że ocaliliście swój mały światek.
mamy bardzo ładne skórki. No zobaczymy, zobaczymy co to będzie.
A tylko przygotowaliście go dla nas.
Zapowiada się dość mroczny klimat. E, chyba przywrócą właśnie nam... Kiedyś były trupy, a teraz potwory z kostki.
Więc zbierzcie to, co zostało z waszej armii.
Zobaczymy. Zobaczymy, co to będzie.
Przygotujcie obronę.
Wygląda na to, że nie można nikomu ufać.
Ale wiedzcie, że gdy przybędziemy, pozostanie po was jedynie kurz.
Widzimy, że sama zapowiedź jest dość, e, dość mroczna. Dość mroczna. Tutaj obejrzyjmy sobie, co, co tutaj dostaniemy oraz przejrzyjmy sobie nasz karnet bojowy. E, zadania, postępy oczywiście, gwiazdki bojowe, tak jak w poprzednim sezonie. Ok, i mamy też rybę w negatywie. I ją będziemy sobie kolorować. Przejrzyjmy karnet bojowy. Na pierwszym poziomie, co my tutaj mamy? Eee, Charlotte. Dość ładny skin, jak na pierwszy poziom. Tutaj co mamy? Jeszcze rybę. Naprawdę skiny, które tutaj można dostać. Oczywiście sztandar, serduszko na plecach, demony, malowanie, fałdolce. Jeszcze tutaj mamy taki fajny, fajną rybkę na plecach. Mini akwarium. Druga strona. Co nam druga strona przynosi? Już nie mamy skina. Mamy tylko miecz. Oraz animację wyciągania miecza i cięcia. Klinga. Lotnia wielorybia. Przed nami, też w negatywie. Ekran ładowania. Malowanie graffiti, malowanie broni, emotka. Trzecia strona. Co nam przynosi trzecia strona? Nie kupujemy jeszcze. Mamy tak, daj sygnał, czyli odliczanie. Kolejna postać. Naprawdę, kurczę, powiem wam, że ten sezon bardzo dobrze się zapowiada pod względem postaci, które mamy do odblokowania w samym karnecie bojowym. Więc polecam. Pamiętajcie o wpisaniu w sklepie e, z dużych liter Maro myślnik Games. E, pięćdziesiąt procent wszystkich zarobków z Z kodu, który wygenerujecie, trafia do Was i Wy decydujecie, do ilu osób to trafi. Czy do jednej na przykład pięć tysięcy złotych, jeśli wygenerujecie sto tysięcy, dziesięć tysięcy złotych, czy na przykład do dziesięciu osób e, po pięćset złotych. To Wasza decyzja. Co my tutaj mamy jeszcze dalej? Ekran ładowania, ikonę sztandaru, plecak w serduszko. Tutaj dość, dość sporo tych serduszek mamy, bo chyba na pierwszej stronie, jak widziałem, też było jedno serduszko. Tutaj mamy drugie. Oj, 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 rybka nam już niestety e, usnęła, usnęła wiecznym snem. Mamy gitarkę jako kilof, też bardzo ładna, z uśmiechem. Ciekawe, czy to jest taki... A nie, jest, po... ruszę się, następny skin. No już troszkę mniej mi się podoba, ale dalej jest znośny, jakbyśmy przypatrzyli te wszystkie sezony, które mieliśmy, jak już zaczynałem ja na przykład od sezonu trzeciego, pierwszego rozdziału, <clears throat> to naprawdę te skiny są bardzo ładne. E, tak czy siak, mamy też podwójny kilof, e, korbacze, kor, fałdolce oczywiście dwa razy. E, mamy tutaj też e, smugę, wykres rzeczywito- rzeczywistości, e, ekran wczytywania mamy, torbę na narzędzia, glider, mamy tutaj też lotnię, emotkę oraz grafity. Piąta strona, piąta strona, co nam przynosi, kurczę, Fabio. Fabio jest tutaj przed nami. <laughs> Nie wierzę w to, co widzę. To jest naprawdę kolorowa emotka, cała różowa. Różowy jednorożec. Lśniąco grzywy Fabio. O kurczę. Piękne. <laughs> Piękna, naprawdę piękna sprawa. Co tutaj mamy jeszcze? Słodka łycha, słodka łycha. O kurczę. Naprawdę piękna sprawa. No, nie wiem, co powiedzieć, aż jak patrzę na to wszystko, co jest w, w tym samym karnecie bojowym, co możemy zyskać, to mówię, to jest ten sezon, kiedy jak rzadko niektórzy kupowali właśnie karnet bojowy, tak myślę, że w tym sezonie jak najbardziej jest to godne uwagi i polecam wszystkim z całego serca, żebyście po prostu to zrobili. Jeśli gracie przynajmniej więcej Fortnite'a, to nawet nie musicie nic kupować z, ze sklepu. Sprawdźmy następną stronę. Szósta strona. Kupujcie nic ze sklepu, przetrzymajcie. <laughs> Widzę, że tutaj cukrowe szaleństwo jakieś jest u Fabio. <laughs> Trzęsienie płatków, o kurczę. Piękna sprawa, piękna sprawa, naprawdę. <laughs> O jacie, nie no, to jest przekozackie.
<laughs> Dobra. Skrzydełka obsypane smakiem tutaj mamy. Następnie zmiana koloru, core, taktyczna szarość. Mamy złotego Fabio, lśniąco grzywego. Co tutaj mam jeszcze? Jezu, to jest ten utwór. To jest taki, jak byście oglądali właśnie jakieś filmy, e, seriale o płatkach, jak, e, tak z Ameryki, prawda, takie w jakichś bajkach, o na przykład Wróżkowie Chrzestni, prawda? To pan przypomniała mi się bajka Wróżkowie Chrzestni. Naprawdę piękna sprawa. Co tutaj mam jeszcze? Graffiti, ekran wczytywania, widelce. Co tutaj mamy? J B Szympański. O kurcze. Naprawdę piękny, e, piękny astronauta. Co tutaj mamy jeszcze? <laughs> Emotkę. Emotka jazdy jak po Marsie, po Księżycu. Mamy łazik. Łazik jako emotkę. Lotnię. Całą rakietę, kurczę. Konstrukcja rakiety. Piękne. Malowanie też bardzo ładne w barwach. <laughs> Plecak. Tutaj jest graffiti. Tutaj mamy ekran wczytywania. Zapomniałem przez chwilę się i go przewinąłem. Oraz zbierak. Zbierak też naprawdę dość zacny. Następna już ósma strona. Kończymy te strony. Zostały trzy do końca łącznie z tą. <clears throat> Mamy ikonę sztandaru, fałdolce, smugę. E, a, jeszcze zapomniałem wam powiedzieć. Jak nawet, e, kupicie to, to możecie sobie zostawić te tysiąc widelców na następny sezon. Jak się wam nie spodoba, to kupcie sobie coś innego. No przynajmniej ja tak zawsze robiłem, że te widelce jednak, e, zostawiałem sobie, żeby następny sezon na pewno sprawić sobie karnet i to był taki darmowy następny sezon dla mnie, więc piękna sprawa. Co tutaj mamy strój Torin, bardzo ładny, bardzo piękne, e, może soczewki, ale bardzo ładne jednak, e, różowe oczy. No podoba mi się bardzo ten strój, mówiąc szczerze. E, tutaj mamy dalej malowanie, kamuflaż, e, wielowymiarowy, też bardzo ładny kamuflaż. Może nie za bardzo przydatny taktycznie w walce, ale dość widoczny. Zwłaszcza, że... Przepraszam, przepraszam. Zwłaszcza, że dość ciemne klimaty, jak widzieliśmy, tutaj są. Następnie mamy lekka klinga Torin. Mamy tutaj zbierak, też tutaj symulujący miecz. Przyszłościowy taki dość. Następnie co my tutaj mamy? Plecak. Ładowarka. E, Z danowłókien. Chyba nano, ale danowłókien, danowłókna. Okej. I mamy sztandar, ikonę sztandaru. Następna dziewiąta strona. Co tutaj nam reprezentuje? Zmianę stylu. Przejście do ubocza. Też mm, bardzo mroczny. Jednym kostka Kevin. Kevin nam tutaj zmienia postać. Widzimy, że przez Kevina dość dużo się zmieniło i to na mapie, jak i jednocześnie w stylach. Więc naprawdę polecam sobie. Tutaj mamy zintegrowaną emotkę tańca. <laughs> Naprawdę mówiąc szczerze, ten sezon zapowiada się, przynajmniej po skinach, bardzo, bardzo dobrze. To jest taka uczta, uczta dla graczy Fortnite'a, gdzie możemy naprawdę znaleźć nie tylko piękne skiny, mam nadzieję, że równie piękną rozgrywkę, modyfikacje na mapie, dodatkowe postacie, czasem mogą być dla nas irytujące, ale jednak. Eee, mgławiczy róż, tutaj kolejna modyfikacja. Mam nadzieję, że tutaj powoli, e, powoli Fortnite jednak z powrotem jeszcze raz odżyje dzięki następnym sezonom. On co jakiś czas odżywa, co te parę miesięcy, jak zmienia się sezon. I zobaczmy stronę finałową, strona dziesiąta. E, przejdźmy sobie od emotki. Mamy kilof. Mamy kilof. Tutaj mamy ekran wczytywania, plecak, oczywiście ikonę sztandaru, lotnię. Lotnia naprawdę mroczna oraz <laughs> nawet nie wiem jak to powiedzieć, Carnage, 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 ale to jest ten Spider-Man, ten zły Spider-Man, o ile dobrze pamiętam. No naprawdę, naprawdę koks strój. No bardzo dużo osób na pewno będzie biegać z tym strojem zaraz po osiągnięciu setnego stopnia karnetu bojowego. Więc co mogę powiedzieć? No życzę wam tylko szczęścia i wielu wygranych. To jest chyba na wszystko. Smugę tutaj mamy też bardzo ładną. Oraz oczywiście fałdolce. I graffiti. Kilof, plecak. Standardowo jak na każdej stronie. Życzę wam powodzenia, jak największej ilości wygranych. I żeby ten sezon był właśnie owocny, czy w turnieje dla was, żebyście wygrywali turnieje i wszystkiego, co sobie tylko życzycie. Mam nadzieję, że ten sezon dobrze wam pójdzie. I co? No zachęcam, żebyście kupili sobie karnet bojowy, ponieważ skiny e, są naprawdę, naprawdę, ale to ładne. Jak chcecie, to możecie użyć kodu e, Maro myślnik Games, e, oczywiście z dużych liter. E, wszystko. Na przykład caps lockiem albo shiftem możecie to wpisać e, w sklepie twórcy.
I co? E, będę bardzo wdzięczny oraz połowa e, z wygenerowanego kodu e, trafi do Was. Więc dziękuję serdecznie, że byliście. Tak przedstawia się nasz e, karnet bojowy. No i co? No i widzimy się już w rozgrzewce. Jak chcecie, to dołączcie do mnie na e, Twitcha. Tutaj wspólnie mamy gierki co jakiś czas. No i co? No i widzimy się. Dziękuję za oglądanie i trzymajcie się. Pa, pa.